Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Właśnie wróciłem do domu po 3 dniach morderczej jazdy na wózku widłowym. Dwie noce nieprzespane, jestem kompletnie zmęczony i przemoknięty do suchej nitki. Dlaczego 3 dni jechałem? Otóż Retro Fan, by wspomóc akcję Falcon, wystawił na aukcję część swojej kolekcji, w tym PlayStation 2 oraz Xbox, i ku mojej wielkiej uciesze obydwie aukcje wygrałem. Po czym Retro Fan zapakował te paczki, ale okazało się, że waży ona w granicach 150 kg i żadna firma kurierska nie chciała tej paczki mi tutaj przywieźć. Z tego względu, iż ani jeden kurier nie był w stanie tej paczki podnieść. Dlatego też postanowiłem wynająć wózek widłowy i osobiście zajechać do Retro Fana i tą paczkę sobie przywieźć. Nie sądziłem, że nasze polskie drogi są tak wyboiste, że tak bardzo mnie wytrzepie na wszystkie strony. No ale tak jak mówię, no, udało mi się po 3 dniach przyjechać do swojego domu. Jestem kompletnie, kompletnie naprawdę wycieńczony, zmęczony, mokry, no i przede wszystkim sprzęt jest cały zamoczony. Dlatego też nie pozostaje mi nic innego. Zaraz spróbuję go tutaj wnieść. Zresztą dla komodorowca nie ma rzeczy niemożliwych. Wnieść go tutaj do siebie na czwarte piętro. No oczywiście na wstępie zafunduję mu ciepłą, gorącą kąpiel. Tak, co by ten sprzęt przystosował się do temperatury pokojowej i nabrał wigoru. Także tutaj pokażę jeszcze Wam jedno zdjęcie z mojej podróży, a ja biegnę wnosić sprzęt do siebie na górę.
Moja paczka. Moja paczka. Wszystko zostało rozwalone. O nie. Ale dziwny sen miałem. Że widlakiem jechałem do Retro Fana po paczkę? Że ponad 100-kilogramową paczkę wnosiłem sam na rękach po schodach i ona mi spadła i się wszystko rozwaliło? Co za koszmar. Co za sen. Ojejku. Ojejku, co za sen. Paczka! To nie był sen!
Mam nadzieję, że ten wstępniak Wam się bardzo podobał, a teraz przejdźmy do otwarcia paczki od Retro Fana. No ale tej paczki sam nie będę otwierał, ponieważ zacne towarzystwo siedzi tutaj koło mnie. Ja po kolei przedstawię. Zacznę od najmłodszego syna. Tomcio, przywitaj się, cześć.
Cześć.
Chrześniak mój Kajtek.
Cześć.
No i starszy syn Michałek.
Cześć.
Cześć. Dobra, to teraz przejdźmy tutaj do tej paczuszki. Paczka ma dosyć duże wymiary. Spróbujemy ją otworzyć w miarę szybko. Ja spróbuję tutaj od góry. Może ja najpierw nożem otworzę, a potem wy będziecie otwierać, wyciągać wszystkie rzeczy. Tomciu, przesuń się troszkę. Tak. Paczka bardzo dobrze zapakowana.
Mhm.
Tradycyjnie. Dobrze.
Tata, jeszcze tu.
Dobrze. I tu mamy wierzch paczki.
Jeszcze tu, tata.
Dobrze, to wystarczy, Tomciu. To wystarczy. Tak, i zaraz zobaczymy, co jest w środku.
Wujek.
Dobra. Ja się odsunę może na bok, a wy teraz będziecie po kolei wyciągać z paczuszki te skarby. Dobrze, Tomek też będzie wyciągał.
Ja pierwszy.
Tomcio też będzie wyciągał. Ja ten nożyk może schowam. Ten nożyk może schowam. Chociaż może nie. I ja cię.
Dobra, dobra, już.
Super. Co my tu mamy?
Xboxa.
Super! Wyciągnij może, żeby pokazać, jak się ładnie prezentuje.
Później się prezentuje o tak.
Pokaż, Kajtuś. Tak jest, piękny, piękne cacuszko.
Tak.
Super, położymy to tutaj na pół. Tak, no i wyciągniemy to może, bo to nam będzie.
No i Michał. No zamknij oczy.
No i po kolei wyciągamy.
Co tu mamy?
Pada.
Pada, dobra. Pad, super.
No teraz
Następna rzecz.
kable do telewizora, żeby dopiąć. Pilot.
Tu też jest chyba pad.
Drugi pad.
Karta pamięci. Super. Położymy to tutaj. Tak, jest pad do Xboxa. Następnie, co tu mamy? Dalej wyciągamy.
Otwórz. Okay, dajmy to.
No, co tam jest?
Ma PlayStation 2.
Pięknie. Tak, to możecie rozerwać. To może teraz Michał zaprezentuje.
Aha.
Tak więc rośnie nam nowe pokolenie retrofanów, retromaniaków. Super, Michałku.
Ja.
Teraz następny z Was.
Gra, która się nazywa jakiś ten.
Pokaż. Oddworld, tak, na Xboxa. Pięknie. To gry też tutaj będziemy układać.
To miał.
Następny. No tych gier tu jest więcej, to tak może po parę sztuk może wyciągajcie.
Teraz.
To mamy chyba FIFA, tak? Pokażcie.
Nie wiem.
Nie, to jest Pro Evolution Soccer na Xboxa.
Teraz ja.
No to w tą grę nie grałem, jest okazja pograć sobie, nadrobić zaległości.
O. Jakieś kable. Jakieś kable do telewizora.
Tak, okablowanie do konsol, jak najbardziej przydatne i potrzebne, niezbędne bym powiedział wręcz. Tak, tą folię można usunąć. Popatrzcie się, jakie tu jest królestwo gier.
Tu.
Ja cię, to powyciągajmy te gry.
Te gry?
No tak, gra tą cio. Vice City, no proszę.
PlayStation.
Ulubiona gra. Super.
O, coś. Płyta.
Gra z grą na Xboxa, tak.
Co to?
No to są gry.
Ja to?
To też jest gra.
O, jakiś farter.
Far Cry, super.
Kraj.
Co tu, Michałek, masz na Xboxa? Medal of Honor.
Teraz.
Tak, to jest też super tytuł. W tą grę akurat nie grałem, ale to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się z nią zapoznać.
O, tu.
A tu, co tu macie? To też w to nie grałem, to będziemy mucić. FIFA 07, w tą wersję nie grałem. Moja ostatnia wersja to 04 na PC-cie, więcej w następne wersje już nie grałem. Co tam jeszcze ciekawego macie? Matrix, proszę. Na podstawie pewnie filmu.
O, tej gry nie znam.
To pokaż.
Tej gry nie znam, więc będzie okazja również nadrobić zaległości. To układajcie tam te płyty z tyłu, tak. I wyciągamy, wyciągamy, chłopcy. Knight Rider, wyścigi jakieś. Super. To pogramy. A tytuł to, Michałku, masz? Nie znam tej gry też osobiście.
O, tu.
<laughs> Nie znam.
Call of Duty 2.
Call of Duty, tak. Grałem w jedynkę na PC-cie. W dwójkę nie, więc będzie okazja. FIFA 06. Pięknie. Znowu piłka.
Na Xboxa.
Unreal 2. Piękna sprawa. Wspaniała gra. A ty tutaj masz Matrix, kolejna część. No to fajnie. Fajnie nam się zapowiada. Będziemy mucić aż wesoło. O, Doom 3. No to muszę pociągnąć temat Dooma 3 na Xboxie. Rozmawiałem z Retrofanem po wygraniu Xboxa, że być może zaproponował mi pociągnięcie tego tematu gameplaya. No ale myślę, że jest warte to pociągnięcie i spróbujemy pograć. Pograć w tego Dooma naszego. Ponagrywać znowu jakieś filmiki. Także bardzo się cieszę, że ta gra też tu jest. FIFA 12, proszę, jeszcze nowsza FIFA. Pięknie, bardzo się cieszę, że jest FIFA 12. The Sims. FIFA 02.
O.
Pięknie. O, Getaway. Tego tytułu nie znam. A tutaj Overdrive, to pewnie jakieś będą wyścigi znowu samochodowe. To też popróbujemy, chłopcy. Midnight Club 2. Super. Co tu jeszcze macie? 50 cent. No. A tutaj Airblade. To pewnie jakaś gra zręcznościowa. No super. Piękna, piękna paczka od Retrofana.
O. Call of Duty 3.
Call of Duty 3, proszę. Super temat. Bardzo fajna gra. No i co? No moja jedna z ulubionych gier na PC, teraz na Xboxie. Need for Speed Underground. Boże, godzinami się zagrywałem na tej grze. Będzie możliwość sobie przypomnienia.
Call of Duty.
Call of Duty, pięknie, jedynka. Tam była chyba wcześniej dwójka, tu jest jedynka, ale to jest na co?
Na PlayStation 2.
Na PlayStation 2.
O, tu.
Co wy tu macie? PlayStation 2. Sky Surfer. Tego tytułu też nie znam, więc będzie okazja nadrobić zaległości. A to chyba było The Getaway. Chyba że to jest jakaś inna część. Znowu kolejne Toka, proszę, to też znany tytuł. Wyścigi samochodowe.
No proszę, rugby. No, w rugby to nigdy nie grałem. Więc będzie dużą dla mnie niewiadomą uruchomienie tej gry. Ale i ciekawość. Hitman to też znany tytuł. Bardzo fajna gra. Medal of Honor, proszę. Frontline to jest dodatek bodajże, jeśli się nie mylę, a mogę się mylić. Tak.
O.
Co my tu mamy? Operation Air Assault. Ten tytuł też nie grałem, więc będzie okazja nadrobić zaległości. Proszę, tak, o proszę, jaka kupka już nam urosła z tych gier. Co to tu jest? Metal Gear Solid
3.
3. No dobrze. To powolutku byśmy się chyba zbierali do końca. Tu jest Golf na PlayStation. Pro Evolution Soccer 6. Fajna sprawa. Co to tu jest? EyeToy Play. No w to nie grałem, więc nawet nie wiem, co to jest za tytuł. Co nie znaczy, że tej gry nie uruchomię i nie sprawdzę oczywiście.
Ale fajne. Star Wars.
Star Wars? Pięknie.
Co to jest?
A tu, Michał, co tu masz jeszcze? Resident Evil. Proszę.
Kiedyś.
Walka z zombiakami, tak? Pięknie. A tu co to jest?
Nie ma nic.
Aha, nie ma. To nie wiem, to będzie trzeba będzie uruchomić, spróbować. No i co?
Jeszcze ja mam dwie.
Ty masz tu jeszcze dwie gry, tak? Na koniec Splinter Cell. Też znana gra. Oczywiście grałem w nią. I tu też jakieś pewnie wyścigi. Patrzę się, czy tu coś jeszcze nie ma, ale nie ma. Tak, żeby było wszystko, żebyśmy tu czegoś przez przypadek nie wyrzucili do kubła.
No nie ma, nie ma. Na dół.
Jeszcze raz dziękuję Ci, Retro Fan, za tak wspaniałą paczkę, za te skarby, które w niej się znajdują. Bardzo się cieszę, że udało mi się tę aukcję wygrać i na pewno te sprzęty zajmą szczególne miejsce w moim mieszkaniu. Także bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, bardzo dziękuję, bardzo się cieszę z tych rzeczy. Do zobaczenia, cześć.